Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejna rozkmina przy bagiecie. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat, temat pracodawców w U K. Pracodawca w U K. Co o tym myślę, jakie miałem doświadczenia z ludźmi, którzy mnie zatrudniali, a myślę, że niektórych z Was to może zainteresować. Pierwsza moja robota, wiadomo, piekarnia, piekarnia polska. Szefa nie miałem, nie miałem okazji poznać, pracowałem tam, pracowałem tam dwa tygodnie i tyle. Piekarnia włoska, pracowałem tam dwa lata, poznałem szefa, można powiedzieć współwłaściciela tej piekarni. Koleś bardzo spoko. Pierwsze, co mnie tu zdziwiło, że zdziwiło, no takie dziwne to dla mnie było, że wszyscy po imieniu do siebie, nie ma jakiejś takiej bariery, takie jak w Polsce jest bariera, nie wiem jak teraz jest, ale dziesięć lat temu była, ja jestem szefem, nie ma mowy, żebyś tam mi mówił na ty, czy, czy spoufalał się zbytnio ze mną. Nie daj Boże, jak pogadałeś tam z szefem, no nie daj Boże, no źle może to ująłem, no ale nie było takiej, takiej re-, relacji szef, pracownik, no nie było. Czasami tam szef tam zagadał, coś tam, ale żeby tak pogadać dłużej coś tam z nami, to nie. Tutaj jest inaczej. Tutaj szef, twój pracodawca, czy tam supervisor, przełożony, jest twoim ziomkiem. Stara się być twoim ziomkiem. To jest tak zwany deal. Tutaj tak to się nazywa, że no, musi być w porządku do ciebie, bo to działa w obie strony. Jeżeli szef jest w porządku, to wtedy ty nie masz stresu w pracy, pracujesz sobie na chillaucie i jest ok. Szef, którego poznałem, drugi szef miał na imię Paul, miał na imię, ma na imię Paul i bardzo spoko ziomek, od razu przeszliśmy na ty. Na początku oczywiście nie mogłem z nim pogadać za bardzo, bo języka angielskiego nie znałem, ale później po roku coś tam, coś tam rozmawialiśmy. Bardzo pomocny, powiem Wam. Zero jakiejkolwiek, jakiegokolwiek wywyższania się, bo w Polsce to wiadomo, szef to miał zawsze super auto. Tutaj nie, zwykła fura, żeby się przemieszczać.
żeby się przemieszczać od punktu A do punktu B, ubrany w normalnych ciuchach, nie w żadnym garniturze, tak jak to miało miejsce, jak pracowałem no w Inowrocławiu, nie? Szef zawsze elegancki. Za moich czasów miał Porsche, jak wyjeżdżałem. Chyba Porsche. No i tak to wyglądało, że no było widać, że to jest, że jest szefem, właścicielem piekarni. A tutaj wręcz przeciwnie, w ludzie wyluzowani, właściciele firm wyluzowani, bez żadnej spiny, po przyjacielsku nagrywa. Sorry, że czasami tak zerkam na, na ten mikrofon. Wciąż im nie ufam. <laughs> Nie ufam urządzeniom na baterię. No ale niestety tak to już jest. Dobra, przyjacielsko nastawieni do Ciebie. Chociaż nie chcę powiedzieć źle, żebyście zrozumieli źle, że szef w Polsce nie jest, nie jest przyjacielsko nastawiony, nie zrozumcie mnie źle, ale jest taka bariera i, i tyle. Ja to czuję. Czułem tą barierę, że no nie pogadasz sobie zbytnio z bossem, nie? A tutaj normalnie chill out. Trzecia moja piekarnia to był market, w której spędziłem prawie siedem lat na różnych, różnych stanowiskach i tam też miałem przełożonych Amerykanów. Przełożonych Amerykanów. Też bardzo spoko, bardzo profesjonalni, bardzo w porządku. Miałeś jakiś problem, bez, pro-, bez żadnego zająknięcia ci pomagali, nie? I też oczywiście po imieniu do niego mówiłeś, nie było żadnego nie wiadomo co, ja jestem szefem, a ty tam wiesz, jesteś nikim. Cóż jeszcze chciałem wam powiedzieć, takie porównanie. Chociaż to jest porównanie moje sprzed dziesięciu lat. Piszcie mnie, czy coś się zmieniło. Wiadomo, to jest moje odczucie, wy możecie mieć inne. Broń Boże, na moich filmach nie chcę nikogo urazić, obrazić. Po prostu opisuję to, co czuję w danym momencie i to, co czułem kiedyś, jak pracowałem w Polsce. I tak to wyglądało. Mój trzeci szef, czyli tego tutaj przybytku, co pracuję w nim, też bardzo spoko, wyluzowany, wyluzowany gość. Totalnie wyluzowany i pogada, pośmieje się normalnie. Jeździ zwykłą furą, nie jakąś tam ekstra. I normalnie jest spoko ziomkiem, że nie dzieli nas bariera żadna, żadna bariera. Jest normalnie jak kolega. Przychodzi, gadamy, nie ma żadnego takiego stresu, bo to jest szef. Jak w Polsce, kuźwa, ty, szef idzie, szybko, szybko wstawaj, robimy, szef idzie. Nie, ja nawet mogę sobie siedzieć, pić kawkę, nic złego słowa, złego słowa od niego nie usłyszę, nie? To taka jest, taka jest różnica. A jak tutaj pracowałem, odniosę się do tej w polskiej firmie, w polskiej piekarni, no to ten taki menadżer był bardzo dziwnym gościem. Też, kurczę, taki, no też się wywyższał, nie?
Ale mniejsza, mniejsza z tym, to, było, to był Polak, no niestety. No. Z Polakami wiadomo jak, nie? Macie doświadczenia, co piszecie w komentarzach, to się ze mną zgadzacie, że tak to, tak to bywa z naszymi rodakami na stanowiskach, ale już odcinek o tym nagrałem, więc nie będę się powtarzał. No, no i tutaj tak to wygląda, że idziesz, idziesz w sprawie pracy, czeka szef najczęściej, właściciel piekarni. Ja najczęściej chciałem pracować w piekarni. Gadacie normalnie, kawka, herbatka, bez żadnej spiny, bez żadnego, żadnego stresu. Tutaj w Anglii pierwsze co to jest praca bezstresowa. Praca bezstresowa, ty masz przyjść tutaj nie za karę, nie bo muszę, chociaż no, no muszę, trzeba z czegoś żyć. <laughs> Ale ja to przychodzę bez żadnego stresu. Wiadomo, że czasami się, czasami się nie chce robić, jest jakiś dzień, jakiś ciężki dzień, że nie chce ci się, wiadomo, każdy ma złe dni. No ale przychodzę tutaj bez żadnego stresu, wiem, że się nic złego nie wydarzy. Zrobię swoją, e, swoją pracę z pasji, bo ja to lubię robić. To jest moja pasja, lubię, lubię wypiekać pieczywo, lubię się tym zajmować, a piekarnia to jest takie małe laboratorium, można powiedzieć, jeżeli miksujesz ciasta i różne rzeczy robisz. No i tak, moi drodzy, to wygląda, moi drodzy, moi drodzy. Będę się znowu powtarzać. Tak to wygląda, że różnica jest kolosalna, jeżeli chodzi tutaj o szefów, a o szefów w Polsce. Tak było dziesięć lat temu. Piszcie w komentarzach, jak teraz jest w tym naszym kraju, bo ja nie wiem, ja od dziesięciu lat nie pracowałem w Polsce. Ostatnio w Polsce byłem dwa lata temu, więc nie wiem, o co kaman. Może się mylę, może już jest, już jest lepiej, jest spoko. A najczęściej było tak, że szef tam się wywyższał i praktycznie ten pracownik to był dla niego, nie chcę źle ująć, słowa dobrać, ale nikim, nie? Po prostu miał robić na niego i cześć. A tutaj, tutaj nie. Tutaj jest przyjazna atmosfera. Szef pogada, zapyta się, czy coś potrzebujesz, jak się czujesz, czy wszystko w porządku. No. I tak to, tak to jest w U K, że pełne, pełen profesjonalizm, pełna kulturka i pełen chillaucik. Wasze zdrowie. O, ach, pyszne. Oczywiście woda. Będę się Wam tłumaczył co chwilę, bo niektórzy myślą, że coś innego. No nie, no woda. Woda.
No i w U K tak, tak tu się pracuje. Pracuje się bez stresu. Czy będziesz na fabryce, czy nie. Oczywiście mówię o Anglikach, nie mówię tam o innych narodowościach, bo inne narodowości też czasami im się przewraca w głowach od, od władzy, ale oni najczęściej kiepsko kończą. Najczęściej zostaną, zostają zwolnieni i tracą roboty. I tak ich, tak ich rządzenie się kończy. Dzisiaj powiem Wam szczerze, jakoś dziwnie się czuję. Taki jakiś, nie mam energii, może przez tą pogodę. Chociaż nie ma upałów, tylko częste zmiany pogody. Z trzydziestu sześciu stopni, no na osiemnaście stopni, nie? osiemnaście stopni trochę pokropiło, dwadzieścia jeden stopni. I taka pogoda jest zmienna, że, że po prostu ja to odczuwam. Odczuwam i czuję się, nie może jakiś tam, że będę chory czy coś, takie choroba mnie nie bierze, tylko taki jakiś osłabiony. Nie mam, nie mam powera, a kaw nie będę dwudziestu pił, bo, no bo nie, nie będę tego robił. Ostatnia bagieta. Moi drodzy, dobijamy razem z Wami do trzydziestu tysięcy subskrypcji. Z całego serca Wam serdecznie dziękuję. Jestem szczęśliwy z tego powodu. Dobijemy do trzydziestu tysięcy. Zrobię jakiś fajny konkurs, roześlę Wam fajne kartki z Londynu ode mnie, jak oczywiście będziecie chcieli. Rozlosuję wśród najbardziej aktywnych komentujących, jak to można powiedzieć, ludzi, którzy najwięcej się angażują, najwięcej komentują. Rozlosuję fajne upominki, a najczęściej to będą kartki. Kartki pocztowe, bo najłatwiej to wysłać, bo ostatnio wysyłałem herbaty, no to przykra sprawa, no trzeba zapłacić cło. Pani zapewniała, że nie będę musiał nic płacić, że zapłaciłem ja wszystko, a niestety okazało się, że jakieś drobne opłaty musiał zrobić widz. To było takie nie w porządku. Oczywiście nie wobec mnie, wobec tego prawa teraz co jest, że jak wysyłasz, Anglia jest poza Unią, musisz opisać, co tam jest dokładnie, wszystko inne pierdoły. Moi drodzy, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tych pracodawcach polskich i pracodawcach tutaj w U K, jeżeli macie z nimi doświadczenie. Ja Wam życzę wszystkiego najlepszego. Poproszę o łapeczkę w górę, poproszę o subskrypcję i zostawcie ślad po sobie. Napiszcie komentarz, co o tym sądzicie i co sądzicie o, o tych szefach, o tych szefach polskich, o tych szefach angielskich. I oczywiście zostawcie suba, dzwoneczek. Moi drodzy, dziękuję Wam ślicznie, że jesteście, że oglądacie. Trzymajcie się. Cześć!